Cześć drodzy, dzisiaj jest niedziela i wybraliśmy się z dziećmi do Bielska-Białej z, e, obczaić sobie taką pewną imprezę. Otóż e, impreza polega na tym, że są jakieś bańki mydlane, są jakieś dmuchańce. No także zobaczymy, co oni tutaj to mają. Dzieciaki z Iwanką poszły sobie już tam obczajać, no a ja takie wprowadzenie chciałem was, wam tutaj zrobić. No powiem tak, już jestem tutaj na tym terenie. No dmuchańce, okej, ale widzę tylko dwa. To są te dmuchańce, moi drodzy. No uczucia mieszane. Szukam teraz swojej rodzinki, która gdzieś tu powinna być koło tych dmuchańców. I wiecie co, bo jesteśmy pod szyndzielnią i no nie wiem, czy nie korzystając z okazji po prostu się nie wespniemy. Ło tam, ło tam. To, to tak, wykupiliśmy na piętnaście minut te zjazdy. Te dwa dmuchańce na piętnaście minut kosztowały trzydzieści złotych. Czekaj, albo nie, spytam się jeszcze Iwki po ile, żeby tutaj nie wprowadzić w błąd. Dobra, zaraz wam powiem. Dobra, drodzy, szybka poprawka. No jest gorzej niż myślałem, bo to jest połowa ceny, czyli nie trzydzieści złotych, a piętnaście złotych. Z tym, że jedna trzecia czasu, <laughs> czyli nie piętnaście minut tak jak myślałem, tylko pięć. No. A tymczasem pokażę Wam jeszcze, tutaj właśnie podejdę kawałek, żeby było dobrze widać i pokażę Wam tą całą imprezę. <laughs>
Привіт! Idziemy sobie nalać dobrej lemoniady. Za dziesięć złotych dostaniemy w takim dużym kubku, sama obsługa. Również dostaniemy tutaj popcorn. Mały popcorn jest za dziesięć złotych, większy jest za piętnaście. Mamy do wyboru cztery rodzaje lemoniady. Lemoniada z limonki, cytryny, malina, cytryna oraz mango.
No to dzieciaki się już wyżyły na dmuchańcach. Przekazałem informację o tym, że lecimy na górę, a więc...
Lecimy na górę!
No dobra, my już jesteśmy na górze. Oddelegowałem swoją rodzinkę do pokiełbaski, <laughs> żeby zamówili. A chciałem jeszcze z Wami pogadać, ponieważ na przełomie czerwca i lipca zamierzam się wybrać w swój pierwszy samodzielny szlak długodystansowy i miałem nadzieję, że gdzieś tutaj będzie jakby jego część, ale no jesteśmy dosłownie parę metrów obok tego śladu, więc Wam nie pokażę. Szlak nazywa się The Loop, ma jakieś dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści kilometrów Ogólnie jest to wielka pętla beskidzka. No i co? I chciałbym zrobić taki mały konkurs tutaj. No i jestem teraz tutaj w rozterce, bo nie wiem, czy iść z namiotem, czy może korzystać ze schronisk, agroturystyk. Szlak ma naprawdę bardzo bogaty wachlarz, jeśli chodzi o możliwość noclegu. No i mam taką małą propozycję. Piszcie w komentarzu, jak wy byście to widzieli. Czy chcielibyście mnie zobaczyć gdzieś pod namiotem, śpiącego gdzieś nie wiadomo gdzie, czy może widzielibyście mnie bardziej w jakichś agroturystykach i tego typu rzeczach. No jestem ciekaw, co wam wyjdzie. Aha, i nie ma tak łatwo, że będzie, nie wiem, dwadzieścia komentarzy i to załatwi sprawę. Musi być przynajmniej pięćdziesiąt komentarzy, żeby to wasze zdanie się mogło ziścić, czyli albo pięćdziesiąt komentarzy namiot, albo pięćdziesiąt komentarzy schronisko. I tyle, ja to przeliczę. Jeśli nie zdobędziemy wymaganej ilości komentarzy, no to sam wtedy sobie wybiorę. Natomiast myślę, że może to być ciekawe. No to co? Ja lecę już do swojej rodzinki, no i widzimy się pewnie przy talerzach, bo idziemy coś zeżreć, bo strasznie dzieciaki marudzą, że głodne. No to wiecie co, tak to się skończyło, że te kiełbaski to nie wypał. Po prostu Iwka stała w kolejce wtedy, jak z wami gadałem o tym lubku i no kupiliśmy tylko picie i uciekamy stąd, bo jest tragedia po prostu, tyle ludu, że uff, nie, nawet nie będziemy tutaj próbowali sobie usiąść i, i, i tego wypić, tylko bierzemy na drogę i idziemy. No, to widzimy się gdzieś pewnie przy aucie. No, idziemy, idziemy, już jesteśmy prawie że na dole, a tutaj coraz więcej ludzi na tej imprezie. Jo, tam jakieś kolory są, w sensie, że w powietrzu idziemy obczaić, co tam się dzieje. Co tu się dzieje, widzowie? Impreza się rozkręca. Spadamy, żeby nie dostać tym ustrojstwem. No, nieźle, nieźle. Iwaneczka prawie dostała <laughs> kolorkiem. Eliza mówi, że dostała. Także co, udało się w miarę tutaj się wydostać. No, także nie jest tak źle, jak było na początku. Impreza się rozkręca. No, podoba się mnie taka impreza. No, ale niestety my już musimy lecieć, bo żołądki są burczące. Lecimy.
Witam Was ponownie. My jesteśmy w samochodzie i zdecydowaliśmy się jeszcze na jakieś jedzonko, więc jedziemy na miasto. Stwierdziliśmy, że podjedziemy do jednej naszej takiej restauracji, w której bardzo dawno już nie byliśmy. Mam nadzieję, że będzie tam miejsce. Jeżeli się uda, to nagramy Wam. Powiemy, czy nam smakowało, ponieważ kiedyś tam byli przepyszne burgery. Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło. Do zobaczenia!
No, to co? Przy okazji jeszcze zobaczycie centrum Bielska, skoro już tutaj jesteśmy. Bielsko, Mały Wiedeń. Zaraz Wam pokażę małe co nieco.
Dotarliśmy do naszej restauracji o nazwie Szpilka i będziemy chcieli tutaj zjeść coś dobrego. A czy to będzie coś dobrego? No to się okaże pewnie w dalszej części materiału. Jeśli chodzi o menu, to wygląda to w ten sposób. Widzę, że same nowości, także spróbujemy sobie tych szpilkowych burgerów. No, ja chyba po prostu spytam się pani, którego mi tutaj poleca, jakiegoś takiego flagowca, no i będziemy go kosztować i omawiać jego smak. No to zamówiliśmy i tak, Marcel wziął sobie rybę z frytkami, to jest chyba dorsz. Iwcia wzięła smash burgera, ale złożyła dziwne zamówienie, bo chciała mięsko zamienić na filet z kurczaka. No jak się to uda, to <laughs> wielki szacun. Eliska wzięła sobie wrapa wegetariańskiego, a ja zdałem się na panią, stwierdziła, że najlepszy dla, dla mnie będzie wyborem burger Hiszpan. No to co, jak jedzonko przyjdzie, no to wam to pokażemy, no i będziemy się wygryzać, nie? No, napoje nam wleciały, muszę wam powiedzieć, że super, zaraz wam pokażę. Tutaj Marcel ma swoją Pepsi, no i to jest takie normalne, nie? Iwanka ma liczy jaja, <laughs> a my mamy z Eliską takie coś, to jest lemoniada mango, ale popatrzcie, nie wiem, czy to widać, ale to jest bardzo gęste i tego mango tu jest naprawdę bardzo dużo. A jak smakuje?
Czuć.
To jest czyste mango. Czuję się, jakbym pił po prostu przemielone mango. Super, super, naprawdę ekstra. Jedzonko przyszło. Wygląda to pięknie. Zobaczymy, jak będzie smakowało. Tak się prezentuje Hiszpan. Tak się prezentuje fish and chips Marcela. To jest ten smash burger i wyobraźcie sobie, że udało się zamienić to mięsko. A to jest tortilla wege Eliski. Marcel, próbuj ryby.
Mmm, ale dobre. Takie jak z morza. Mega dobre.
Uwaga, ciotka testuje.
Mm. Słuchajcie, kurczak jest po prostu mega soczysty, super. Tu sobie już zabrałam od Marcela groszek. Już zdążyłam tego skosztować. Jest pyszny po prostu, naprawdę super.
Teraz Eliza testuje swoją tortilkę.
Mm.
Jaka jest?
Przepyszne, nigdy takiego czegoś nie jadłam i, i według mnie było warto to zamówić.
No to jest. No. Teraz ja wjeżdżam swojego Hiszpana. Zobaczymy, jak to wejdzie. No, ja już wiem. Ja już wiem, co jest grane, ale na podsumowaniu powiem więcej. No, dociskamy, dociskamy. Proszę Państwa, Iwanka zjadła całego burgera. Chyba będzie recenzja na plus. Nasze talerze puste, Marcel dociska rybkę. Także zaraz się widzimy na podsumowaniu.
Jeśli chodzi o moje jedzonko, to mi bardzo smakowało, tylko że ja tam czułam delikatną pikantność, ale mi to w niczym nie przeszkadza. I ogólnie było pyszne jedzonko, tylko delikatnie sobie frytek dziubłam, bo mam niestety uczulenie, ale były przepyszne.
Moja rybka była dobra, smakowała jak świeża z nadmorza i miała mega dobrą taką panierkę, która się fajnie chrupie. I jeszcze miałem frytki z keczupem, które były dobre, takie też świeże. Ta taka skórka brązowa mnie zniechęcała, ale były mega dobre i polecam.
Z całego serducha mogę polecać śmiało tę restaurację. Dawno nas tu nie było, ale myślę, że wznowimy tą tradycję, będziemy tu wracać. Mi smakowało, dzieciom również, było smacznie, pysznie. Dziękuję.
No, jeśli chodzi o restaurację Szpilka, no to chciałbym powiedzieć tylko tyle, że jeśli chodzi o stereotypy, to tutaj bym się nie zgodził, że jeśli jest coś w centrum, jeśli jest coś blisko placu i tak dalej, że tu będzie masuwa, że będzie niedobre. Moi drodzy, nie. To nie jest ta restauracja. Kiedyś dawno tu byliśmy i było smacznie. Teraz, co prawda wtedy bez kamery. Dzisiaj wróciliśmy z kamerą i mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że to nie było pod kamerę, bo jak tu byliśmy wcześniej, to też było naprawdę bardzo spoko. Mój burger był po prostu w punkt. Jak zrobiłem tego gryza, to myślałem, że się popłaczę ze szczęścia. Także bardzo, bardzo polecam tą restaurację. No i co? Szpilka, oby tak dalej. A jeśli chodzi o ceny w tej restauracji, no to tak, w cztery osoby, cztery dania główne. Ceny są dość wysokie z tego, co tutaj widzę, chociaż jak na jakość tego, co dostaliśmy, to może, może właśnie nie są aż tak wysokie, jakby się zdawało.
Bo tak, za drineczka liczę jaja trzy dyszki, no zarżnięte fryty siedemnaście, Pepsi za piętnaście, sos był tutaj doliczony czosnkowy cztery złote, wrap, który zamówiła sobie Eliza czterdzieści pięć, smash burger, który nie był smash burgerem, tylko chicken <laughs> burgerem dla Iwanki pięćdziesiąt dwa złote. Mój burgerek był tutaj no, jednym z najdroższych, bo pięćdziesiąt siedem złotych. Przebił mnie jedynie Marcel, pięćdziesiąt osiem złotych za swoje fish and chip, ale no ta rybka, no to tak jak mówił, no mi się, jak ja ją kosztowałem, to tak jak nad morzem, tak jakby, nie wiem, świeże to wyjęli z lodówki, a nie z zamrażarki. Tak wygląda rachuneczek. No i co? Będziemy się z Wami żegnać. Dziękujemy za oglądanie w następnym odcinku.
Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
Mamy do wyboru trzy rodzaje lemoniady, to jest cztery.
Cztery. No.
Mamy do wyboru cztery rodzaje lemoniady. Przypomnę sobie stare lata, jak byłam kelnerką, jak nalewałam. Nalewamy pod kosem, żeby nam się nie pieniło.
Piwo lejesz?
Lecimy w górę.
Jeszcze raz.
Lecimy na górę.
Mam wam trzy, cztery powiedzieć, czy co? Trzy, cztery.
Lecimy na górę.
Tutaj, ponieważ jestem w rozterce i nie wiem, czy iść z namiotem, czy, mm, czy może... No jestem teraz tutaj w rozterce. No szlak umożliwia naprawdę bardzo... Szlak ma naprawdę bardzo... O. <laughs> Moment wybrałem, nic, spoko.